Witam wszystkich na moim kanale. Na poprzednim nagraniu zostałem wykluczony, a po pół godziny to wykluczenie zostało anulowane. Jeśli było to dla Was zaskoczeniem, to dzisiejsze nagranie ujawni tak naprawdę, dlaczego moi sędziowie podjęli taką decyzję. Czy spowodowane to było miłością, sprawiedliwością i miłosierdziem? A może strachem przed kompromitacją? Zaraz sami będziecie mogli wysnuć własne wnioski. Nagranie to jest krótkie, ale poświęciłem mu osobny odcinek, bo w mojej ocenie jest tego warte. Ogłaszając wyrok, starsi wydawali się pewni siebie. Ale wystarczyło poprosić ich o uzasadnienie, aby sami doszli do wniosku, że ich argumenty są mocne jak herbata po piątym zalaniu. W poprzednim filmie wyświetliłem wam urywek filmu z najnowszymi w tamtym czasie wskazówkami dla starszych dotyczącymi postępowania na komitetach sądowniczych. Może więc moi sędziowie oglądali ten materiał przed komitetem i będą chcieli w praktyczny sposób zastosować najnowsze światło płynące z rad niewolnika wiernego i roztropnego. Nagranie, które za chwilę usłyszycie, trwa tylko pięć minut, ale informacji, które niesie, jest tak wiele, że miałem w planach zatrzymywanie i odnoszenie się do każdego wręcz zdania. Ale szanuję moich słuchaczy, dlatego nagranie puszczę w całości, a później je skomentuję. Ciekawe, czy wasze wnioski pokryją się z moimi.
Dałbyś nam chwilkę?
No pewnie, no przecież.
Na, na, na no, trzy minutki dosłownie, proszę.
Dobrze. Mam gdzie, tam gdzie... Dobrze, dobrze.
Tam jakbyś mógł, a no.
Okej, okej. Co myślisz?
Myślę, myślę, że my się nie obronimy z tego, jak on tak podejdzie do tematu. Nie obronimy.
Brzytwy się trzyma się brzytwy.
Co? Ale nie obronimy się.
Bo mamy za mało argumentów.
Jakie mamy argumenty świadków? Czy mo, zróbmy tak. Ja pojadę tylko. Ja podyskutuję z nim o tej sytuacji.
Mhm.
Anulujmy teraz tę decyzję. Powiemy, że ją powiemy mu do końca tego tygodnia. Do niedzieli. My się jeszcze raz będziemy musieli spotkać, przeanalizować wszystkie fakty.
Mhm.
Może on mi coś podpowie i wracamy. Pierwsza wersja. Jeżeli to jest kwestia jednego powiedzenia, to, to tu nie ma co wykluczać.
Nie, no to jest śmiechu warte, no. Tylko,
Rozumiecie? Trzeba też umieć podejść rzetelnie do tematu.
wiesz co, ja ci powiem tak, że Spaliliśmy na panewce wcześniej.
Pierwszym razem trzeba było to zrobić.
Teraz.
No.
Spaliliśmy na panewce przed, żeby on nam powiedział, z czym się nie zgadza.
I on nam nie powiedział.
On nam nie powiedział, powiedział, że nie powie.
No i nie powie.
Mm.
I nie powie, bo...
Ale on by tak nam nie powiedział.
Nie powiem.
No, więc, więc to, bo on, on dobrze wie, na czym to polega.
Bo on czeka, co, co świadkowie wiedzą. No.
I teraz jest, jest ten moment, w którym pad, pad, jest, pad jest taki, że mamy tak naprawdę pół argumentu, bo teraz, no nie, ale my też, też patrzymy na to, że tak jak teraz on mówi, chce być w tym miejscu, gdzie jest, nie?
Ale on by nie, nie powiedział, bo nam świadkowie. To jest nie do obronienia wobec komitetu odwoławczego. Ale powiedz, czy nie mówi logicznie?
No, no mówi, tylko że boli to, że on nie chce być poza te ramy, w których jest, nie?
No właśnie.
Okej, to najwyżej trzeba będzie poczekać, zobaczyć, jak Jehowa dalej pokieruje sprawami.
No, jest... Chcesz po dobroci?
Nie, ale y, uważam, że argumenty mamy za, za słabe. Porozmawiamy jeszcze trochę, co? Ale nie dzisiaj, tylko jest po do dziesiątej, dobra?
No, ale...
Mhm.
Możemy zrobić, ale no, jak mówię, nie widzę poprawy.
Co?
No,
No nie, tylko
No dobra, ale
nie będzie, wiem, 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 tylko no,
to nie mamy o czym rozmawiać.
mamy o czym rozmawiać.
bo wiesz, wiem.
Bo ja już byłem w komitecie, gdzie wykluczyliśmy kogoś, a na drugi dzień przeprosiliśmy go. I to?
Nie, to bez sensu.
Co?
To jest jeszcze gorzej niż teraz.
No.
Co?
To jest, to jest gorsza sytuacja niż teraz się wycofać.
To wy, możemy się jeszcze wycofać?
Lepiej się teraz wycofać, bo tak to jest...
I, i, i to zróbmy. I powiem mu, że jeszcze się na tym zastanowimy, bo jest taka możliwość. Komitet, my się spotkamy jeszcze w trójkę, powiem jeszcze raz decyzję spokojnie i damy mu znać. Co?
No.
Może być? Co to za świadkowie, powiedzcie mi.
No tylko ja ciągle, ciągle pytam, a co dalej?
No.
Nic nie zrobisz więcej, ale to już nie trwa nasza kwestia.
Nie będzie, no.
No.
Nie będzie nic dalej, no bo...
Porozmawiamy z i będziemy wiedzieć, dobrze?
Mhm.
Tak?
Bo ty wiesz, że nawet jak czytasz szkole, teraz tak mówisz, on... Nie, nie i koniec, no bo wiesz, to jest takie podejście, nie zmieni się, bo, bo nie. Mam inne, inne mam poglądy, tak?
No ale nie, nie znaczy, za zebranie nie wykluczysz.
No wiem, no, ale wiesz, no ale to samo mówiłem mu, że nie powiedział nam ile, co, bo nie było jedna kwestia pokolenia.
No.
Tam są jeszcze inne kwestie, o których on nie chce powiedzieć, bo taka jest prawda. Bo wiesz, bo gdyby to było pokolenie, to co, co szkodzi mu na zebranie? Nie mówimy o stylu pokolenia. Tam jest jeszcze wiele innych kwestii. Tylko wiesz, on nie powie tego. Dobra, słuchaj, no.
No tak widzę, takie wyjście widzę rozsądne.
No.
Co?
No.
No bo spytam inaczej.
No.
Czy uważacie, że te dwie kwestie to są kwestie, wobec których Komitet Sądowniczy Odwoławczy pod, po, podtrzyma decyzję?
No bo, bo co gorsza, e, przy jeszcze odrobinie emocji, to nasi świadkowie też powiedzą, że nie było.
Co?
To, to boli, że, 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 oni, że oni też się powiedzą, o może było inaczej, bo dzisiaj zasiałeś wątpliwości konfrontacją i też może nie do końca tak powiedział.
To my sobie na spokojnie te notatki przejrzyjmy. Chociaż była dla mnie rzetelna i
Mhm. No. No.
byli rzetelni.
No.
Zróbmy tak, chyba że nie chcecie tak.
No nie, no tak zróbmy, no bo ja nie mam się ochoty tłumaczyć przed drugim komitetem z tego, że my żeśmy tu narobili.
No, nie tylko.
Mm.
To zawołajmy, to lepiej tutaj to zrobić.
To jeszcze gorzej. To już, to już, to już wstyd.
Mm.
No, to, to, to znaczy, my jesteśmy niekompetentni, tak?
Zawołamy go? Powiemy tak? I co, że do końca tygodnia?
No, to znaczy rozsądnie, no bo ja nie wiem, na ile będziemy w stanie, o której godzinie, tak?
Dobrze. Tak. Do przyszłej niedzieli damy, damy mu odpowiedź, tak?
No patrz, no, mamy jeszcze i tak.
Dobra? Zawołamy go?
No.
Tak, pójdę, no, no.
Tak? No tak zrobimy. Dobrze? To, że ma takie odczucia, z nim dyskutuję, to wcale nie znaczy, wiesz. Dobra. Dawaj go.
No.
Tak? Tak zrobimy?
Mhm.
Też się udziało, bo trzeba zadzwonić jeszcze nim. Wiesz?
Pięć minut, które odsłoniło, kim są moi sędziowie. Jeśli do tej pory ktoś nie wierzył, że cały ten proces był ustawiony, a werdykt był z góry ustalony, to mam nadzieję, że teraz już nie ma wątpliwości. A jeśli kogoś to dalej nie przekonuje, to nie wiem, co innego mogłoby go przekonać. Przeanalizuję teraz całą tę mini naradę kawałek po kawałku. Subiektywnie, według mojej wiedzy i odczuć. A więc już na samym początku moi sędziowie zamieniają się ze mną rolami. To oni teraz czują presję i mus obrony. Pacynka stwierdza, myślę, że my się nie obronimy z tego, jak on tak podejdzie do tematu. Czyż to nie paranoja? Teraz to oni się boją i nagle kompletnie zapomnieli, że to ja jestem sądzony i to na mojej pomyślności powinno im zależeć. No chyba takie jest założenie komitetów sądowniczych. A tutaj nagle priorytetem staje się ich wybronienie się przed komitetem odwoławczym. Ich, a nie moje. Bo jak powiedział Guła, trzyma się brzytwy. Trzymając się brzytwy pokazuję, że mi zależy. To chyba dobrze, prawda? Dalej Pacynka brnie w absurdalnym rozumowaniu, w którym zatraca sens istoty komitetu. Panicznie stwierdza, że nie mają argumentów ani świadków. To powinno było skłonić go do refleksji, że komitet trzeba zakończyć z wynikiem uniewinnienie. Tak działa sąd. Ale nie u Pacynki. On już zaszedł za daleko, żeby się teraz poddać. Wyjmuje więc asa z rękawa. Tego samego, co dwa lata temu na moim pierwszym komitecie sądowniczym. Ten as to nadzorca obwodu. Co prawda to już nie ta sama osoba, co ostatnio, bo nadzorcy obwodu rotują co trzy lata, ale tytuł ten sam. Ten sam tytuł, ten sam prestiż i to samo doświadczenie w wykopywaniu ludzi z organizacji. To o nim Pacynka powiedział na poprzednim nagraniu, że ten jegomość spunktowałby mnie po dwudziestu minutach.
I Pacynka wiedział, co mówi. Nadzorcy obwodu to ciężki kaliber, to wyszkoleni funkcjonariusze wysoko postawieni na drabince organizacji. Dlatego też wpada na pomysł zawieszenia postępowania celem konsultacji całej sytuacji właśnie z nadzorcą obwodu. Chce wręcz do niego osobiście pojechać. No i Pacynka od razu ujawnia cel tej wizyty. Stwierdza bowiem, cytuję, może on mi coś podpowie i wracamy do pierwszej wersji. A pierwszą wersją było wykluczenie. Czyli żeby było jasne, on nie jedzie na spotkanie celem wyjaśnienia komitetu, a może nawet odwołania go z braku dowodów. Co to, to nie. On tam jedzie się poradzić, jak mnie wywalić, ale tak, żeby komitet odwoławczy do niczego nie mógł się przyczepić. Paradoksem zaś jest fakt, że skład komitetu odwoławczego ustala kto? Nadzorca obwodu. Więc jeśli ten przyklepie decyzję Pacynki, to komitet odwoławczy jest tylko formalnością. O czym się przekonacie. Ale to później. Na razie mamy Pacynkę, który jeszcze pół godziny temu był pewny siebie i swojego werdyktu, a teraz w panice stwierdza, że jedno powiedzenie o świadkach Jehowy, że są sektą, co prawda wystarcza, żeby mnie wykluczyć, ale to stanowczo za mało, żeby się z tego wybronić. I jeszcze potwierdza to Guła, który wtórował Pacynce, a teraz nagle stwierdza, że to śmiechu warte. Śmiechu? Naprawdę, Guło? Śmiechu? Ci ludzie świetnie się bawią na moim komitecie. Nagle Pacynka stwierdza, że trzeba, cytuję, podejść rzetelnie do tematu. Teraz rzetelnie. Po ogłoszeniu wyroku. Kiedy Guła wytyka wszystkie ich wpadki w wywodzie sądowym, to Pacynka w nerwach nie nadąża za jego sposobem myślenia i rzuca hasło, że trzeba było mnie wykluczyć już dwa lata temu. Na wspominki mu się zebrało. Guła go prostuje, że chodzi mu o to, że powinni byli lepiej zastosować metodę samooskarżania, a spalili na panewce. Potem następuje urywek, w którym Guła obdarza mnie uznaniem w słowach: on dobrze wie, na czym to polega. Bardzo miło to usłyszeć. Razem z czterema ex-starszymi spędziłem dużo czasu na przygotowaniach do tego komitetu, więc miło jest być docenionym. Pacynka dalej panikuje i stwierdza, że to jest nie do obronienia wobec komitetu odwoławczego. Bardzo boi się o swoje cztery litery i reputację. Pal licho oskarżonego. No ale później wylewa miód na moje serce, kiedy pyta: no ale powiedz, czy nie mówi logicznie? A Guła potwierdza. Dziękuję wam, chłopaki, bo już myślałem, że logika została zupełnie przeoczona w tym udawanym komitecie. Fakt, z logiką trudno się wojuje, ale z doświadczenia wiem, że logika świadkom Jehowy nie jest potrzebna. A udowodnią to następne nagrania.
Potem nagle rozbłyska światełko w tunelu, kiedy Pacynka sugeruje, aby może zostawić tę sprawę w rękach Boga. No i Guła pokazuje swoją prawdziwą twarz. Wcześniej mówił mi, że nie mógł spać w nocy przed moim komitetem. Z przejęciem opowiadał, jak bardzo zależy mu na mnie. A teraz nagle na sugestię Pacynki, aby sprawę zostawić w rękach Jehowy, pyta: chcesz po dobroci? No właśnie, Pacynko, chcesz po dobroci? Chcesz zostawić sprawę w Bożych rękach? To niemożliwe. Bóg jest litościwy, Bóg jest miłością, a tu jest komitet sądowniczy. Tu nie ma litości. No i czar logiki pryska, bo Pacynka na pytanie Guły odpowiada przecząco. Nie chcę po dobroci, ale po prostu, cytuję, argumenty są za słabe. Potem jeszcze włącza się przytakiwacz Cieć, który przytakuje. Pacynkę bierze na szczerość i wspominki i opowiada historię, jak to wykluczyli jednego, a potem musieli go przepraszać. To się po prostu nie może tutaj powtórzyć. Ta opowiastka zadziałała bardzo trzeźwiąco na dwóch pozostałych sędziów i wszyscy jednomyślnie uzgadniają, że lepiej się teraz wycofać. Pacynka ponownie podpiera się możliwością konsultacji ze swoim guru, nadzorcą obwodu. Milczek Cieć włącza się do rozmowy i kolejny raz żałuje, że nie dowiedzieli się najpierw więcej o tym, z czym się nie zgadzam. Pacynka próbuje jeszcze raz zebrać myśli i wnioski. Pół godziny temu ze zręcznością Chucka Norrisa wydał werdykt o wykluczeniu, a teraz pyta dwóch pozostałych, czy punkty, które z taką pewnością siebie mi ogłaszał, są wystarczające do wykluczenia. Niesamowite. I znowu, nie chodzi tu o mnie. Gdyby nie widmo ośmieszenia się przed komitetem odwoławczym, już dawno by mnie wywalili, a ja byłbym już w drodze do domu. Bo nie o mnie tu teraz w tej naradzie chodzi, ale o nich. Co potwierdza wypowiedź Guły, że on, cytuję, nie ma ochoty tłumaczyć się przed drugim komitetem z tego, że oni tu narobili, bo to wstyd. Wstyd? Tak, ich wstyd, nie mój, żeby było jasne. Cała ta usłyszana przez was przed chwilą narada nie dotyczy mnie. Do starszych dotarło, że będę się odwoływał, a oni nic na mnie nie mają. Moje odwołanie mogłoby zakończyć się sukcesem i wiem, że byłaby to dla nich gorzka porażka. Musieliby spojrzeć w oczy mnie, ale to jeszcze pół biedy. Musieliby spojrzeć w oczy mojej rodzinie, która po raz drugi postarała się, zwarła szeregi i oskarżyła mnie o odstępstwo. To przecież już drugi komitet, tyle starań, knucia, przesłuchiwań, nagrywania rozmów. Wszystko to na marne? Rozumiecie chyba, w jakim bigosie siedzą teraz moi sędziowie. Na koniec tej mini narady Guła dodaje jeszcze niekompetencję. A jakże? Niekompetencja, blamaż, ośmieszenie. Przed tym trzeba się im bronić. I wykluczyć mnie, ale bez ryzyka owych.
Uzgadniają więc wersję z przesunięciem terminu do końca następnego tygodnia. Pacynka walecznie rzuca jeszcze na koniec: dawaj go! I wzywają mnie na podsumowanie. To nagranie już niebawem. A mnie pozostało już tylko jedno do dodania. Nie życzę nikomu, żeby musiał przechodzić przez to całe bagno, które wam prezentuję na nagraniach. Żeby jednak taka historia nigdy się nie powtórzyła, to...
Ta religia musi upaść.